Hej widzowie, witajcie na kanale Marcysia i Spółka. Dzisiaj zagram sobie Fashion Famous. Jak widzicie, jestem fashionistką, bo nie gram zbyt długo. No, także zobacz, ciekawe jakie będą kategorie i czy je w ogóle zrozumiem, bo z angielskiego jestem taka sama. Kategorii silly, scare. Boże, co to znaczy? Jakiś straszny? Bojku. Okej, straciłam chwileczkę czasu, ale dowiedziałam się, że to jest głupie, straszne. Czyli musisz ubrać chyba tak trochę na głupio i trochę na straszno. Angielskiego tak jakby nie da się tak czasami przetłumaczyć tak, wiecie, tak dos- dokładnie, dosłownie. Ale wydaje mi się, że to lub to fioletowe będzie git. I jednak zdecyduję się na to fioletowe. No. Także idę teraz szybko po jakieś włosy. Speedrun po włosy. Jakieś ciemne będę musiała sobie zrobić, tylko pytanie, jakie mi pasują. Te nie. Um, dobra, te chyba będą git. Yy, czarne, niezbyt czarne. O, te chyba będą idealne. Teraz trzeba wziąć jakąś creepy emoji. No może nie. Niezbyt. Może niezbyt creepy, ale wydaje mi się, że jest dobra. Idę tam na dodatki. A nie, idę jednak po jakieś skrzydełka. Chyba najbardziej mi pasują te niebieskie. Boże, co to jest? Co się stało z moimi włosami? Co to jest? O co come on? O, lepiej. Jezu, jak ja bym tego nie zauważyła, ale X D by było. Nie mam pomysłu, co dalej. Dobra, jednak wezmę się normalnego koloru. Takiego. Albo nie, takiego bladego. Tego.
No, wydaje mi się, że tak jest git. No i zobaczymy się już na przesłuchaniu, bo ja to tak już zostawiam. Okej, zaczyna się już pokaz mody. Jurorzy jak zawsze będą ci sami, na pewno. Zawsze są i tak tacy sami, więc ja nie wiem, po co ich nadal przedstawiają. No, nie myliłam się? Okej. Gdzie ktoś? O Jezu, dobra, jedna gwiazdka. Matko jedyna. Przecież ona się nie ubrała. Nie wiem, czy ona tak miała zamysł, czy nie zdążyła. Raczej nie zdążyła, chociaż nie wiem. Kolejna idzie. Ona już lepiej i ja jej dam trzy. No dobra, jednak cztery, bo jest trochę taka dziwna i jednocześnie taka straszna. Może trochę, no więc dałam jej cztery, zasługuje. Donut Girl. Dobra, tej dam pięć, według mnie bardzo dobrze wygląda. O. Spoko. To, to ja jakaś... O kurczę. Gdzie? Pięć gwiazdek. Zagram dzisiaj sobie tak z dwie rundki, żeby nie przesadzić. To teraz? O kurczę, teraz ja. Mam nadzieję, że ludziom się spodoba. No. Ktoś coś napisał na czacie, wydawało mi się chyba. pięć minut już trwa film, to jeszcze jedna runda, to też pięć minut pewnie. No więc tak jakoś wyjdzie. pięć. Ona w ogóle nie jest straszna, jedna gwiazdka. Okej, tego nikt nie przeczytam. Dobra, cztery, cztery gwiazdki. No, ma spoko skina, ale jakoś aż tak mi się nie podoba, żeby dać pięć. Ona to w ogóle jedna gwiazdka. No, także ciekawe, czy ona już była ostatnio. Czy jeszcze nie? Nie, widocznie nie. No dobra, trzy gwiazdki. Tak. Nie wiem, według mnie nie jest aż taka wow, ale jest spoko. To chyba może już koniec wreszcie. Tak, to koniec już. Czuję, że nie jestem na podium.
Kurczaczki. No, trudno się mówi. No. Na ostatnim miejscu pięć gwiazdek dostałam. Nie, no. Słabo. Okej, za niedługo kolejna rundka. Mam nadzieję, że wygram ją chociaż, chociaż na trzecim miejscu albo na czwartym, tylko żeby nie na ostatnim, no. Bo ja ogólnie grałam już jedną rundkę, tylko że wyłączyło mi się nagrywanie. A więc niestety wam jej nie pokażę. Więc teraz jakby gram już trzecią dzisiaj, ale dla, dla was drugą. Także zapętlone. Hehe, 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 hehe. Crazy face. Czyli jakby ładna twarz. Coś takiego. No, będzie ładna. Przepraszam was. Jak i tak już powiedziałam U W na filmie, to teraz też mogę. U W. Crazy face. Aha. To będzie super. Nie. Jezu święty, co to jest? To jest okropne. O, już. Dobra, spoko. Co by tutaj wziąć? Jakieś bym wzięła dwie kiteczki. Może. Albo nie, to jest faktycznie spoko. Yy, zrobię sobie chyba różowe. Tak. Albo niebieskie, chyba będą mi bardziej pasowały. Trzeba cute emotkę jakąś, mega cute. Ale, ale też ładną, nie tylko cute.
No dobra, chyba to jest spoko, nie ma co za dużo kombinować. Właściwie mam już skończony prawie strój, a właściwie to jeszcze tego, to jeszcze dużo bardzo czasu. Ta korona? No nawet spoko. Ta korona, myślę, że ją mogę zostawić. Chyba będę tak chodzić teraz bez celu, bo już wszystko załatwiłam. O Boże, to nie. Nie, tylko nie to. Nie, ja nie chcę zostać w tych skrzydłach. O, lepiej. No także zobaczymy się, jak już będzie pokaz mody, bo to nie ma sensu, żebyście wy na to patrzyli. Okej, już. Tokio. Japonia. Ale ja dawno nie byłam w takim mieście, w ogóle chyba nigdy nie byłam w takim mieście na wybiegu tutaj Fashion Famous Show. Ym, ten typ, ten typ i ten drugi typ numer dwa niebieski. Hehe. Żejna. tysiąc piętnaście. Właściwie to sto piętnaście. Mm, jedno. Znaczy dobra, trzy. Bo może mi się nie podobać, ale jej to może na przykład podobać, nie? Ale no, dla mnie trzy. Dla każdego pewnie crazy face to coś innego. Mary B F B. No dobra, jej dam cztery. Bo wygląda kozacko dla mnie. O kurczę, ten filmik trwa już jedenaście minut. Komu by się to chciało oglądać? Jak dotrwaliście do tego momentu, to zostawcie łapkę i suba. Tymczasem teraz ja. We have point one allow. Dobra. Świetnie. Sasza jakaś teraz. Kto to tutaj? Mm. No, nie powiedziałabym, że to jest crazy face, ale dam trzy. Okej. Cztery, podoba mi się. Dobra, w przybliżeniu jak podeszła, to trzy. Jezu, widzowie, u was te, też dzisiaj tak gorąco, bo u mnie jest trzydzieści coś stopni. O, idzie Huggy Wuggy. dwanaście minut to już trwa. Trzy. Nie, dwie dla Huggy Wuggy, bo mi się nie podoba.
Jejku, ile to jeszcze będzie trwało? No ja nie mogę. Boże święty. Jedną. Ja. Wydaje mi się, że to już chyba koniec, chociaż nie jestem tego pewna. Tak, koniec już. Ciekawe, czy jestem na podium. Chciałabym być na podium, no proszę. Niech to. Słabizna. A miałam być na podium. Jak trzeci raz z rzędu będę... Nie no, trzeci raz z rzędu. Ta gra ewidentnie mnie nie lubi. Dobra widzowie, ja już nie mam na to siły, ale jeżeli wam się podobało, chociaż to zostawcie łapki w górę, suby, no i pa!